Większe nie zawsze znaczy lepsze. Jednak w przypadku niektórych maszyn to powiedzenie zdaje się być trafione idealnie. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam dziesięć niesamowicie olbrzymich pojazdów, w których istnienie ciężko jest uwierzyć. Zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. Ciężarówka górnicza Liebherr T dwieście osiemdziesiąt cztery. Aby wykonywać duże projekty w branży górniczej, potrzeba czasami naprawdę sporego sprzętu. Ta bestia to ciężarówka górnicza Liebherr T dwieście osiemdziesiąt cztery. Jej całkowita szerokość wynosi ponad dziewięć metrów, a wysokość ponad osiem metrów. Jest ona tak wysoka jak dwupiętrowy budynek. Pojazdy tego rodzaju służą do przewożenia ogromnych ilości ziemi lub innych materiałów z jednego miejsca do drugiego za jednym zamachem. To, co jednak jest naprawdę fascynujące w tej konkretnej ciężarówce, to fakt, że jest niewiarygodnie lekka, gdy nie jest załadowana. Oczywiście, biorąc pod uwagę jej gigantyczne rozmiary. Pusta waży niecałe dwieście czterdzieści ton. Za jednym zamachem może przewieźć ładunek o masie trzystu sześćdziesięciu ton. Numer dziewięć. Hitachi E X osiem tysięcy sześć. Są takie prace, które zawsze będą wymagały dużego sprzętu. Ta ogromna koparka górnicza pracująca w kopalni węgla w Mozambiku mierzy ponad dwadzieścia jeden metrów długości po całkowitym rozłożeniu. Jej gigantyczna łopata została zaprojektowana do przenoszenia ponad siedemdziesięciu siedmiu ton ładunku. Pojazd może być zdolny do podnoszenia ogromnych ciężarów, ale zdecydowanie nie został zbudowany z myślą o szybkim poruszaniu się. Maszyna jeździ z prędkością zaledwie dwóch kilometrów na godzinę. Jej gąsienice zostały zaprojektowane tak, aby utrzymać stabilność gigantycznego korpusu, który bez ładunku waży aż osiemset ton. Numer osiem. Transportery gąsienicowe NASA. Przeniesienie rakiety z Ziemi w kosmos nie jest łatwym zadaniem, ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, w jaki sposób przenoszona jest ona w miejsce startu? NASA do przewożenia sprzętu wykorzystuje długie na trzydzieści dziewięć metrów platformy ustawione na gąsienicowych transporterach. Od ponad pięćdziesięciu pięciu lat te gigantyczne maszyny są odpowiedzialne za transport rakiet i statków kosmicznych z budynku montażowego na miejsce startu. Każda z gąsienic waży ponad trzy tysiące sto pięćdziesiąt ton.
Przez swoją ogromną wagę maszyny te poruszają się z prędkością zaledwie półtora kilometra na godzinę. Są więc niezwykle potężne, ale zarazem bardzo wolne. Każda z nich jest w stanie unieść ładunek o wadze ośmiu tysięcy ton. Transportery gąsienicowe przewiozły pierwszą rakietę już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Co ciekawe, już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będziemy mogli zobaczyć je ponownie w akcji podczas programu lotów kosmicznych NASA o nazwie Artemis. Numer siedem. Największy na świecie Jeep. Amerykanie mają prawdziwego hopla na punkcie wielkich samochodów. Jednak ta replika samochodu Willys Jeep jest naprawdę imponująca. Auto jest własnością szejka Hamada bin Hamdana al-Nahyana. W przybliżeniu Jeep ten jest cztery razy większy niż jego klasyczna wersja. Mimo że wygląda jak jakiś posąg, to w rzeczywistości faktycznie można nim jeździć. W dodatku jest on wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako największy zmotoryzowany model samochodu na świecie. Niestety, szejk odmówił ujawnienia, ile kosztowała go budowa tej dwudziestometrowej repliki. Jednak internetowi znawcy motoryzacji wyliczyli, że same gigantyczne opony od koparek są warte przynajmniej około czterdziestu tysięcy dolarów każda. Numer sześć. Śmigłowiec Mil Mi dwadzieścia sześć. Podczas gdy cały świat budował coraz to większe pojazdy lądowe, Rosja stworzyła śmigłowiec Mil Mi dwadzieścia sześć o wysokości ośmiu i długości trzydziestu czterech metrów. Ten gigant jest w stanie przenosić ładunki o łącznej masie nawet do pięćdziesięciu sześciu ton. To tak jakby nad ziemią unosiło się dziesięć w pełni rozwiniętych słoni afrykańskich. Z maksymalnym zasięgiem lotu wynoszącym osiemset kilometrów, Mil Mi dwadzieścia sześć jest zazwyczaj wykorzystywany do pomocy w dostarczaniu dużych ładunków w trudno dostępne miejsca. W codziennej pracy zwykle transportuje samoloty i inne mniejsze helikoptery. Jednak może być również używany do nieco bardziej nietypowych celów. Podobno kiedyś za jego pomocą udało się wyciągnąć leżącego dwadzieścia trzy tysiące lat zamrożonego włochatego mamuta z syberyjskiej tundry.
Numer pięć. M S C Gulsan. Ten statek to jeden z największych kontenerowców na świecie. Na swoim niewiarygodnie dużym pokładzie może on pomieścić ponad dwadzieścia trzy tysiące wielkich kontenerów. Jego wymiary to sześćdziesiąt jeden metrów szerokości i aż trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów długości. Jeden rejs tego giganta może przetransportować ciężar równy około czterdziestu siedmiu tysiącom samochodów osobowych. Gdyby chciało się przewieźć taki sam ładunek na lądzie, to pociąg musiałby być długi na prawie sto dziesięć kilometrów. Podróż tego kontenerowca z punktu A do punktu B jest dość kosztowna, dlatego wypływa on tylko wtedy, gdy jest załadowany po brzegi. Niestety, taki ogromny tonaż operacyjny statku oznacza, że jego maksymalna prędkość to zaledwie trzydzieści osiem kilometrów na godzinę. Numer cztery. Pociąg B H P Billiton. Dla większości z Was na pierwszy rzut oka może wydawać się, że to zwykły pociąg towarowy. Jednak w rzeczywistości jest to jeden z legendarnie długich pociągów służących do przewożenia rudy żelaza. B H P Billiton przemierza australijskie pustynie i jest naprawdę długi. Z odległości wygląda jak masywny metalowy wąż wijący się po krajobrazie. W dwa tysiące pierwszym roku B H P pobiło rekord świata w najdłuższym i najcięższym pociągu towarowym. Ostatnio kolej ta liczyła aż sześćset osiemdziesiąt dwa wagony i była długa na siedem i dwie dziesiąte kilometra. Aby przewieźć takiego giganta wraz z dziewięćdziesięcioma tysiącami ton rudy żelaza, potrzeba aż ośmiu lokomotyw spalinowych. Numer trzy. Airlander dziesięć. Ten ogromny podniebny sterowiec mierzy ponad dziewięćdziesiąt dwa metry długości. W dodatku w tym roku ogłoszono, że planuje się go jeszcze powiększyć. Ma mieć aż dziewięćdziesiąt osiem metrów długości. Zakładając, że przenosi on swoją maksymalną ładowność dziesięciu ton, będzie wytwarzał około siedemdziesiąt pięć procent mniej zanieczyszczeń niż inne środki podniebnego transportu. Jednak ta ekologiczna inicjatywa była dość trudna do wdrożenia. W dwa tysiące szesnastym roku sterowiec nawet rozbił się o ziemię. Na szczęście zrobił to tak powoli, że ani jemu, ani nikomu z załogi nic się nie stało.
Numer dwa. Koparka cztery tysiące sto A C. Jeżeli chodzi o kopanie niewiarygodnie głębokich dziur, to koparka cztery tysiące sto A C firmy P N H Mining nadaje się do tego idealnie. W przeciwieństwie do bardziej tradycyjnych układów hydraulicznych, maszyny tego typu wykorzystują szereg stalowych lin i wciągarek sterowanych przez silniki elektryczne do napędzania kopania. Mogą one pracować przy średniej ładowności wynoszącej osiemdziesiąt jeden ton na jedno zgarnięcie ziemi. Ta ogromna ładowność jest zasługą tego kolosalnego ramienia i łyżki. Teoretycznie wystarczyłoby jedynie pięćdziesiąt sypnięć, aby wypełnić wodą cały basen olimpijski. Numer jeden. Koparki giganty. Jeśli myślicie, że wszystko, co pokazaliśmy w tym odcinku, było wielkie, to spójrzcie na to. Certyfikowana jako największa i najcięższa seria pojazdów lądowych na świecie, ta gigantyczna koparka robi naprawdę oszałamiające wrażenie swoim rozmiarem. Jest ona wyposażona w olbrzymie turbiny służące do przekopywania się przez ziemię. Gdy koło z przodu maszyny się obraca, wielkie łopaty do niego przymocowane wykopują ogromne ilości ziemi naraz i wrzucają je na taśmociąg. Przykładowo, ta maszyna ma koło składające się z osiemnastu łopat, z których każda ma pojemność sześć i pół metrów sześciennych. Model Bagger dwieście osiemdziesiąt osiem może przerzucać prawie dwieście czterdzieści tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy metry sześcienne, czyli około trzystu osiemdziesięciu tysięcy ton ziemi każdego dnia. Z kolei model dwieście dziewięćdziesiąt trzy, przerzucający mniej więcej tą samą ilość ziemi, trafił nawet do Księgi Rekordów Guinnessa. Jest nie tylko największym, ale i najcięższym pojazdem lądowym. Przy oszałamiającej masie czternastu tysięcy stu dziewięćdziesięciu sześciu ton może osiągnąć prędkość maksymalną wynoszącą zaledwie pół kilometra na godzinę. Co ciekawe, dzięki genialnie zaprojektowanemu rozkładowi masy, maszyny te pozostawiają na ziemi ślady nie głębsze niż chodzący człowiek. Na tym kończymy ten odcinek. Która z tych maszyn gigantów podobała Wam się najbardziej? Napiszcie o tym w komentarzu. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.